Zbliżamy się do świątyni na klifie. Jeszcze tylko trochę. Mam dla siebie cały autobus, bo jeszcze się Seul dopiero budzi. Jedziemy na górę Gwanaksan. Spotkam się tam z Michałem, Emmą, Grace i Hyonu. Góra Gwanaksan jest naprawdę niezwykłą górą. Nie jest ona bardzo duża, ale jest to druga najbardziej popularna góra w Seulu po Bukhansan. Na Gwanaksan znajduje się też jedyna w swoim rodzaju świątynia na klifie, więc nie mogę się doczekać, żeby ją zobaczyć. Dobra, mam tu całą ekipę. Ekipa w góry. Machajcie, machajcie, wave, wave, hello, hello. <laughs> Zaczynamy naszą wyprawę. Na górę wybraliśmy się w sobotę i pogoda była przepiękna, ale minusem było to, że było tam dosyć sporo ludzi, więc jak ktoś się będzie wybierał, to polecam raczej poza weekendem. Tutaj mamy tradycyjnie poukładane takie wieżyczki z kamyków. Jest to element religii buddyjskiej. Już o tym opowiadałam w poprzednich filmach, więc myślę, że ktoś, kto oglądał poprzednie filmy, to wie, co to jest. Już nie będę powtarzać po raz kolejny. Ale widać, że właśnie jak ludzie się tu wspinają, to ustawiają takie wieżyczki. Jest tutaj dużo ludzi. Są też kwiatuszki. I zaraz dojdziemy do jednego z głównych punktów na tej górze, <laughs> czyli do takiego rozwidlenia, gdzie dalej pójdziemy w stronę szczytu i świątyni. Smog as always. Mamy pierwszy widok, ale jest dzisiaj dosyć dużo smogu, <laughs> więc nie widać za dużo, ale miejmy nadzieję, że na górze będzie lepiej widać. Jest dużo ludzi. W sensie przelewają się co jakiś czas takie grupy wspinaczy. Jak się przewiną, to jest lepiej. Teraz właśnie jest duża grupa. Znajdujemy się na pierwszym głównym spocie. Skąd dalej pójdziemy na szczyt. Tam znajduje się świątynia, o której wam wcześniej mówiłam, ale później wam ją troszkę lepiej pokażę z bliska. Na razie jest jeszcze daleko. Mamy tutaj bardzo ładny widok. Idzie Hyonu z lodem. Czy to dla mnie? To twój lód? Why didn't you get me an ice cream? I said,
Coupang delivery service.
oh yeah, I knew my...
Me how about that?
<laughs> Tam są świątynie jeszcze, więc tam też chyba pójdziemy później. Miasta nie widać dzisiaj tak dobrze. Kupiliśmy lody, ale są twarde jak skała, nie da się ich jeść. Ale wszyscy mają.
Patrzcie, gdzie zaraz będziemy iść. Niesamowity widok. Tutaj idą najpierw panowie. Nie będę raczej nagrywać, <laughs> jak przechodzę ten odcinek, bo są dosyć niebezpieczny. Nie wiem, czy to słychać, ale ze świątyni e, można usłyszeć różne odgłosy, aż tutaj. Was that like kind of difficult. Zbliżamy się do świątyni na klifie. Jeszcze tylko trochę. Podążamy za lampionami i powoli zbliżamy się do świątyni. Wszystkie lampiony prowadzą do świątyni. <laughs> Mam nadzieję, że uda nam się wejść. To miejsce jest głównym punktem do zdjęć na szczycie, ale my nie robiliśmy sobie tam zdjęcia, ponieważ kolejka do tego kamienia była ekstremalnie długa. Ej. Przeżyłam. Because I'm filming like you, but I'm not really on the video. <laughs> Wracamy. Przyszliśmy się ochłodzić do źródełka. I zaraz będziemy już na dole. Bardzo dużo ludzi już o tej godzinie jest. Wow!
Wow, the carrot cake looks so cute.
Właśnie wróciłam już na kampus i powoli będę szła do akademika. Kończy się ten wspaniały i emocjonujący dzień. Ach, Gwanaksan było naprawdę super, fajnie razem spędziliśmy czas, dużo rozmawialiśmy, ale też dosyć się wymęczyliśmy, bo jednak jak się okazało, ta góra nie była taka prosta, bo wybraliśmy trochę trudniejszy odcinek, ale każdy dał radę. Świątynia na koniec była przepiękna, a po górze Gwanaksan wybraliśmy się do amerykańskiej bazy wojskowej. Niestety stamtąd nie nakręciłam za bardzo materiału, dlatego że no, kręcenie materiałów w bazie i później, <laughs> i później udostępnianie ich do, do, do sieci, do internetu nie jest najlepszym pomysłem i nie jest za bardzo dozwolone, ale było to bardzo ciekawe doświadczenie, bo poszliśmy razem na grilla i bardzo było to ciekawe właśnie, żeby zobaczyć, jak żyją tam Amerykanie. Przede wszystkim to, że osiedla, w którym mieszkają, są nadal, zostały w sumie wybudowane w latach osiemdziesiątych, więc e, są to naprawdę takie w sumie już historyczne budynki, które przedstawiają obraz, obraz Stanów, e, takich przedmieści Stanów z lat osiemdziesiątych. Więc było to <laughs> bardzo ciekawe. Zjedliśmy dużo amerykańskiego jedzenia, były hot dogi, <laughs> były różnego rodzaju mięsa, wypieki, no wspaniałe to było. Ale jeszcze wspanialsi byli tam ludzie, bo byli naprawdę mili. Nawet spotkałam trochę osób, które właśnie interesowały się Polską lub miały polskie korzenie, dlatego też było to zaskoczeniem. No i ogólnie był to bardzo intensywny, ale miły dzień. No i tutaj go kończymy, także pa pa!